Cześć, dzisiaj kolejny odcinek Miejsce na tak.
Ostatnio było dużo jedzenia, więc teraz czas w końcu spalić te kalorie.
Jesteśmy właśnie w szkole tańca AD Taniec i Ruch.
Gdzie nauczymy się idealnego tańca dla pary. To będzie super randka.
Już Muzeum Czekolady, różne restauracje.
Więc teraz czas na coś nowego.
Dzisiaj przez tą niesamowitą przygodę przeprowadzi nas instruktorka Paula.
Zobaczymy, jak dasz sobie z nami radę i z moimi nierozruszonymi nogami, także zobaczymy, czy coś wyjdzie z tego tańca, kochani. Słuchajcie, na żadnej osiemnastce ani ślubie bardzo dawno nie byłam, także to było dla mnie konkretne wyzwanie.
Magda, nie bądź mi ciężarem.
Trzy kroki, uwaga. Jeden. Raz, dwa, trzy, dosyć.
Aha, ups.
Dosyć, tak jest.
Niby tak prosto, łatwo, tylko kroki do przodu.
Ale jednak już komplikacje na samym początku.
Czy?
Dobra. I pod hop, przekręcasz się na drugą stronę. Dwa, trzy, wolniej troszeczkę. Hop. I kręcisz. Dokładnie tak. Super, bardzo dobrze.
Fajnie.
Okej. Uczymy się walca angielskiego.
O jest. Sama nazwa już jest straszna.
O Jezu, o Jezu.
No straszna, naprawdę straszna.
I łączymy. Tak. Prawa, prawa, hop. Raz, dwa, trzy. Dobra, no to już fajnie.
Magda ma problemy, która to lewa, która to prawa.
Nie rób.
No już teraz rozumiem, dlaczego Magda nie ma prawa jazdy.
Mama da.
Spróbujmy może to troszeczkę utrudnić i podnieść level. Dobra?
Już się bałem, że podnieść Magdę.
Kochamy utrudnienia z Adamem. Słuchajcie, Adam po prostu tyle gadał, prawie tyle co ja, także no musiałam niestety troszeczkę podkręcić volume.
Jezu, to się dzieje, to się dzieje.
Dobrze, kochani, wchodzimy na wyższy level.
Mam nadzieję, że muzyka ci nie będzie przeszkadzać.
Nie, Adam pomoże mi, wygłuszy ciebie.
Słuchajcie, nowe miejsce, pierwszy taniec, więc bez sprzeczek się nie mogło odbyć.
No niestety, no, musieliśmy się troszeczkę pokłócić.
Boże, taniec łączy ludzi, zbliża.
Adam. Dawno nie byliśmy z Adamem aż tak blisko.
Słuchajcie, no ja już rozumiem, skąd te plotki o tańcu z gwiazdami i wszystkich zdradach rzekomych. Nie patrz mi tak w oczy, Magda.
Prostuj się.
Gdzie ona ma upa?
<laughs> Nie tam nisko, Adam.
Ale nie przekrzywiaj.
No, pomyliły mi się kierunki.
No troszeczkę coś tam Adamowi powędrowało, no.
Ona jest obrazem w twojej ramię.
Bądź obrazem w mojej ramię.
Nie wiem, żeby być wpatrzony, no ale...
Ty bądź delikatna, Magda. Spróbuj.
Postaram się.
Cium,
Raz,
Ciu, ciu,
cium, cium.
dwa,
ciu.
Kto to w ogóle wymyślił? Cium, cium, cium.
Ja nie wiem, jak to wyszło, ale działało.
Prawdopodobnie to ty zapoczątkowałaś.
To pewnie ja, ale działało, tak.
raz, dwa, trzy.
Ciu.
Super.
Ale zwróćcie uwagę, ile radości Magdzie przyniósł ten taniec.
Jak zwykle weselutka, uśmiechnięta. Dobrze, kochani, teraz zaczyna się gruba jazda.
Zrobimy to dla was.
Tak.
Pierwszy taniec to musicie kupić buty już docelowe buty 2-3 miesiące wcześniej.
Docelowe. Bo w trampeczkach to nie to samo, słuchajcie.
Także nie na ostatnią chwilę. Pamiętajcie, że na naukę tańca trzeba przyjść już w odpowiednim obuwiu.
I miejcie na uwadze to, jaki typ sukni bądź też garnituru wybieracie, gdyż ma to wpływ na wasz taniec i ruchy.
Mamy podnoszenie, kochani. Dobrze.
Jezu.
Tego się naprawdę nie spodziewałem, kochani.
Boże, ludzie.
Kobiety mi same na ręce wskakują.
Ja też mam tak skakać.
No cóż, no chyba ten urok osobisty.
No ma coś w sobie, no powiedzcie. No super.
Ja cię pierdolę.
Dajesz radę, Adam? Czekaj.
Widzę, że ci się podoba.
Słuchajcie, sama się nie spodziewałam.
Ja prawie padłem, ale dałem radę.
Teraz będziemy tak chodzić do pracy, Adam. No słuchajcie, wyobraźcie to sobie, jak ja codziennie tak wchodzę do biura.
Dobra, trzymaj, jednak nie trzymaj.
Jestem zazdrosna, kochani.
Nie, bo nie wiem. Magda przyznaje się tylko przed kamerą, że jest zazdrosna.
Nie, to już była przesada. To uważam, że była zdrada i napiszcie, czy też tak uważacie. Nie, poczekaj, ja się pogubiłam.
Dobra, opanować. Około jakby 4 razy się minimum spotkać.
Muchy wszędzie, kochani.
Słuchajcie, pół godziny zajęć za nami.
Zobaczcie, co udało nam się opanować i przećwiczyć w tym czasie.
Słuchajcie, to tylko pół godziny tańca.
Także proszę, nie oczekujcie od nas cudów.
You pull me back, gravity into your light again. And I'm losing track, every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know it. I adore you. Supernova, when your love is shining, it's a supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova.
To jest ten moment.
O Boże, kochani, nie spodziewałam się.
No.
Czy ja mam powiedzieć tak? Już tyle razy powiedziałam tak, że no jakby...
Ja myślę, że nie masz innej opcji.
Muszę się zgodzić, zakładaj. No i słuchajcie, mimo tego, że Adam oświadcza mi się co odcinek, to tym razem naprawdę zapomniałam.
Zresztą sami się o tym przekonacie.
Nie, serio, zapomniałam w ogóle o tym. Tak się zestresowałam. Tym razem nie jest to, słuchajcie, szmaragdowy, czyli mój ulubiony, ale łezki ostatnio też troszeczkę zakręciły mi w głowie i trendują.
Trendują, trendują.
Mamy tutaj model Muse, jest to oczywiście szlif łezka z diamentami na obrączce. Zobaczcie, jak bosko wygląda na mojej dłoni.
Love is shining. It's a supernova, Like starlight.
Oczywiście wszystkie nasze pierścionki dostępne są na naszej stronie internetowej.
auroria.pl, gdzie na pewno znajdziecie swój wymarzony pierścionek. No i co, kochani, ocencie, jak nam poszło w nasze pierwsze 30 minut zajęć.
Męczące, ale satysfakcjonujące.
Tak, jakoś to było, słuchajcie.
Dajcie znać, co myślicie o naszym tańcu w komentarzach.
A teraz przechodzimy do części z pytaniami, które często zadają młode pary.
Czy uważasz, że trzeba ćwiczyć pierwszy taniec przed ślubem?
Jeżeli chodzi o pierwszy taniec, to jak najbardziej warto jest zacząć go ćwiczyć. W dniu ślubu jest bardzo dużo stresu, jest pełno widzów, można to tak nazwać, naszych gości, więc przećwiczenie tego tańca jest bardzo ważne. U nas w studiu Taniec i Ruch w Poznaniu, mamy różne pakiety, ilość godzin lekcji, w 100% dostosowujemy się jakby do potrzeb naszej młodej pary, więc myślę, że umówienie się na takie spotkanie jest bardzo ważne.
Więc my osobiście polecamy wybrać się na prawdziwą lekcję tańca.
Bo niestety, ale tutoriale na YouTubie na pewno Wam nie wystarczą. Naprawdę jest to bardzo ważne, żeby jednak przećwiczyć ten taniec, bo bez niego, myślę, bez przećwiczonego układu, no mogłoby być ciężko w tym ważnym dniu.
A jak myślisz, ile takich lekcji trzeba wziąć, żeby nauczyć się tańczyć?
Minimum 4.
Ja też tak myślę, że tak pierwsze pół godziny, słuchajcie, mieliśmy 1/3 układu, więc tak, więc myślę, że 4 lekcje
Zapoznanie się z tematem.
Dokładnie.
dla takich talentowanych tańcerzy jak my, to wystarczy.
Jak my. Czy uważasz, że taka lekcja tańca to dobry pomysł na randkę?
Jest to bardzo oryginalny pomysł. Szczerze powiedziawszy, nigdy w życiu się nie spotkałam z takim pomysłem na randkę, ale myślę, że wiele kobiet byłoby bardzo zadowolonych. Powiedzmy sobie szczerze, jaka kobieta nie lubi wychodzić do klubu?
My jesteśmy od tego, żeby takie miejsca dla Was testować.
A myślisz, że taka randka może otworzyć właśnie jakieś perspektywy na rozmowy o przyszłości, właśnie o pierwszym tańcu, o ślubie?
Jeżeli mężczyzna świetnie to ogra,
Jest taka szansa.
Czyli wszystko w naszych rękach.
jest taka szansa.
A jaki utwór wybierają najczęściej pary do pierwszego tańca?
Najczęstszym utworem, który para wybiera, jest Ed Sheeran Perfect.
A powiedz, czy pary, które przychodzą na pierwszą lekcję tańca, czy są zestresowane, czy raczej podchodzą do tego na luzie?
W większości się stresują, przede wszystkim mężczyźni.
Słuchajcie, każda nowa sytuacja budzi w nas lekki stres.
Także to normalne i naprawdę nie ma się czego bać.
Ale rzeczywiście jakby jest minimalny stresik, nie wiemy, z kim się spotkamy, nie wiemy, jak nam pójdzie za pierwszym razem. Pierwsze spotkanie z instruktorem jest jak pierwsza randka.
No ja trochę też byłem zestresowany, nie ukrywam.
Ja troszeczkę też, kochani.
Czy myślisz, że taka lekcja tańca to jest dobry pomysł na zaręczyny, tak jak ja to zrobiłem, powiedzmy, czy zdarzyły się takie sytuacje już?
Tobie poszło genialnie, więc myślę, że możecie się uczyć.
Szapoba dla Adama.
Dokładnie.
Jak najbardziej myślę, że żadna kobieta nie zorientuje się, że chodzi o zaręczyny.
No taka niespodzianka, więc słuchajcie, to jest miejsce na tak, więc podrzucamy wam pomysł.
Pomysł na randkę, ale tutaj może właśnie dojść do inicjacji zaręczyn, no i potem ślubu także.
Macie dwa w jednym. Fajnie, że możemy dla was testować i odwiedzać takie miejsca.
A jeszcze fajniejsze jest to, że możemy wyciągać z nich cenną wiedzę, która trafia właśnie do Was.
Dajcie znać, czy braliście kiedyś udział w lekcji tańca.
I czy wyobrażacie sobie zaręczyny w takiej scenerii?
Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym miejscu na tak.
I nie zapomnijcie skomentować tego odcinka i zaobserwować nas na YouTubie, Instagramie i TikToku.